<laughs> Witajcie kochani, zmarszczony jak nie wiem. Carolina, bardzo polecam North Carolina dla wszystkich, którzy lubią słońce. No świeci, daje popalić jak nie wiem. Nie wiem, czy widzicie, jadę i w oczy daje, nie? Słuchajcie, opowiem dzisiaj takie, będę takie... A, takie rozmowy o wszystkim troszkę, ale takie troszkę o dzieciach, troszkę o, o stratach i troszkę o, o takich przykrych może rzeczach. Ponieważ jestem świeżym wdowcem i jeszcze często się wzruszam i płaczę, to tak powoli zmierzam na, na takie tematy bardziej takie bliższe sercu, ale opowiem wam troszkę tak ze starych lat i troszkę zmieszam to z, z, z nowymi. W zeszłym roku, w styczniu, minęło rok czasu właśnie, e, odszedł mój piesio. Miałem pieska. Miałem pieska e, przez siedemnaście lat, nie? Od malutkiego e, ze mną był, przyjaciel jak nie wiem, mądry jak nie wiem, <laughs> no. E, olbrzymia strata, nie? Człowiek się przyzwyczaja. I ten, jak odszedł w styczniu, moja żona, e, sytuacja się strasznie pogorszyła. E, także nie wiem, może tak wszechświat zrobił więcej miejsca dla niej, bo, bo piesio ślepy był, głuchy, e, po schodach już nie mógł wejść, ani wskoczyć, ani zeskoczyć, także koło niego było bardzo dużo też pracy, żeby go dochować. No i, no i potem żona, nie? Tak bardzo chora była. Ale tak mówię o tym, bo, bo pytają się moje dzieci, dlaczego nie, nie wezmę psa następnego. Bo tak lubię psy, w ogóle bardzo lubię zwierzęta, a w szczególności psy i ten. No i właśnie mówię, że te straty takie, te odejścia, no, no są bardzo bolesne, wiecie? No i, i to też tak troszkę powstrzymuje od tego, żeby, żeby wziąć sobie następnego przyjaciela. No jakbym wziął większego pieska, to, to pewnie go przeżyję, mam nadzieję, nie? No bo taki duży pies osiem, dziesięć, dwanaście lat może, a ja sześćdziesiąt pięć, no to no nie wiem, zastanawiam się, nie wiem, co będę w życiu robił, ale tak chciałem właśnie mówić o takich rzeczach, że jak się takiego piesia bierze, nie? I tak się idzie do schroniska, to takie jeszcze jest głębsze uczucie tej, tej, tego bólu, wiecie? Jak się idzie do domu dziecka. I tak chciałem tylko taką krótką historię opowiedzieć. Jak w, chodziłem w Warszawie do liceum medycznego i, i nie wiem, czy na pierwszym, czy na drugim roku y, y, nie było obowiązkowe, tylko było tak zalecone, że niedaleko był, na Ciołkach chodziłem na Woli, niedaleko był, było, był właśnie dom dziecka, wiecie, i ten, i, no i z kolegą, z Andrzejem, żeśmy poszli tak się zająć troszkę tymi tam dziećmi, nie? Nie wiedzieliśmy, jak to działa, po prostu te, takie było, to było rzucone w szkole takie hasło, że, że tego, że można być y, pomocnym, nie?
I, i wiecie, no to jest takie przeżycie, tak się odbija głęboko, że tak dlatego wam powiem, bo do tej pory pamiętam do, dokładnie, jak to było. A zwłaszcza te, wiecie, pierwsze wejście tam, nie? Jak myśmy tam poszli, żeby się zająć, nie mieliśmy sobie wybrać opieku-, tego podopiecznego, my byliśmy być takimi opiekunami, no nie opiekunami. Nie, nie było, nie było z, dokładnie powiedziane, co mamy tam robić. Po prostu się zająć tymi dziećmi. Jednym, jednym, wybrać jedno dziecko. I ten, no i żeśmy weszli właśnie i te dzieci wiedziały, po co my tam przyszliśmy. Także taka sytuacja, no jest bardzo przykra, wiecie, jak się wchodzi do, do, do takiego domu dziecka i te dzieci, te nieśmiałe tam gdzieś z tyłu stoją, wiesz, tak, wiecie, tak przy, przy ścianach stoją, tak patrzą na was z nadzieją, z taką, no ze smutkiem. No i, i musicie wybrać z takiej gromady takich biedaczków małych. Bardzo ciężko. I potem jak się chodzi na takie odwiedziny, tam żeśmy z nimi lekcje odrabiali, czy, czy coś, no, no to te inne dzieci są, tam niedaleko widzi się to wszystkich, wiecie, i, i, takie, i to jest tak przykre uczucie patrzeć, nawet człowiek nie myśli, jak to się mogło stać, czy jak tam sytuacja, że kto, czy ktoś zawinił, czy nie zawinił. To się tylko widzi to, tą samotność i tą, tą ból tych dzieci, jak im brakuje. No, jak ten. No nie mogę bardzo nagrywać, bo się rozczulam. Także, no chyba będę kończył. Tylko mówię właśnie, może przez to z czasem może mi przejdzie. Tak, staraliśmy się organizować im jakieś takie też gry, żeby wciągnąć te, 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 te resztę, żeby miały dzieciaki zajęcie, nie tam jakieś w piłkę nożną często żeśmy grali, nie, bo to, to wszyscy grają, ale tak, żeby i te dziewczynki też tam, jak byli na, wszyscy na placu, na zewnątrz. Nie wiem, czy, czy starsza generacja pamięta, bardzo fajna taka jest gra w wojnę, nie? Rysuje się taki w tym, rysuje się na ziemi taki wielki globus, nie? Dzieli się na, na państwa i patyczkiem tam się rzuca, wywołuje wojnę i tam wszyscy wybiegają, się patyczkiem rzuca w najbliższego, jak trafisz go, to od niego odkrajasz mu terytorium i zabierasz mu to jego <laughs> państwo. Takim <laughs> już teraz te komputerowe gry zabrały te wszystkie nasze fajne te rzeczy z, z tamtych lat.
A nic, rozczulam się i tak gadam głupoty. Żegnam was, kochani. Nagram coś później innego. Może to wrzucę, może nie, nie wiem. Płaczliwy jestem dzisiaj.